Jeżeli pracujesz na jakimś stanowisku liderskim, menadżerskim, to to jest taki fajny tip, bo rozmawiałem ostatnio właśnie z osobą, która jest menadżerem w firmie, w dużej firmie I T. Ten kolega pytał, co zrobić w takiej sytuacji, gdy jest jeden współpracownik, który podważa autorytet, nie szanuje na spotkaniach, próbuje w dosyć taki agresywny sposób budować swoją pozycję. Porozmawialiśmy sobie troszeczkę dokładniej, jak to wygląda. Wyklarowały się dwie rzeczy i one są bardzo ważne do zapamiętania. Pierwsza rzecz jest taka, że bardzo często w takich sytuacjach podział obowiązków nie jest szczelny. W zespole wszyscy mają swoje zadania i teraz w momencie przekazywania sobie zadań może się zdarzyć tak, że dwie osoby między sobą nie są pewne co do tego, kto powinien się czym zająć. I to był właśnie problem tego mojego kolegi, tego menadżera. Były, można powiedzieć, pewne przerwy między odpowiedzialnościami. I taką sytuację warto sobie porównać do puzli. Masz członków zespołu, jak puzzle są dopasowane do siebie, ale nie są dociśnięci, są przerwy między nimi. W związku z tym, jeżeli pewne zadania, pewne odpowiedzialności przeskakują z jednego członka do drugiego, wpadają właśnie w taką przerwę między puzzlami i nie wiadomo, kto powinien się tym zająć. I tutaj zaczynają się wtedy przepychanki. To nie jest moja odpowiedzialność i ja nie powinienem się tym zająć, tym powinieneś się zająć ty albo ktoś inny. Więc pierwszą taką radą, co w takich sytuacjach robić, to jest uszczelnić podział obowiązków, czyli siadacie w zespole i dogadujecie się jeszcze raz od zera, konkretnie, kto się czym zajmuje. Ty zajmujesz się tym, w momencie przekazywania zadania do innego działu czy do innego specjalisty, musisz mu przekazać zadanie w ten sposób, musi być na tyle gotowe i wtedy inna osoba zaczyna nad tym pracować. Czyli zacieśnić te granice między puzzlami. Te wszystkie puzzle muszą się szczelnie stykać, żeby te zadania mogły przeskakiwać bez przerw, czyli szczelny podział obowiązków. Druga rzecz, jaka się sprawdziła u tej osoby, to jest może trochę takie podejście, bo ten kolega powiedział mi: Janek, no co ja mam zrobić? W tych oczach zauważyłem już taką trochę rezygnację, takie trochę poddanie się, bo to była taka patowa sytuacja. Gościu naprawdę zdeterminowany, prawie toksyczny, nie do uklepania. Chwilę porozmawialiśmy i doszliśmy do tego, że posiadanie takiej osoby może być ogromną zaletą. Czemu? Jeżeli ktoś ciebie personalnie atakuje, oznacza to, że widzi w tobie pewne zagrożenie. Masz pewną wartość, którą on docenia i traktuje tą wartość jako wrogą. Żeby być czyimś wrogiem, żeby być czyimś przeciwnikiem oficjalnie, publicznie, naprawdę trzeba sobie na to zasłużyć i mieć pewien poziom. Dlatego jeżeli ktoś traktuje ciebie jako przeciwnika w twojej firmie, w twoim zespole, pierwsza rzecz jest taka, doceń to. Jesteś warty tego, żeby być czyimś przeciwnikiem, prawdopodobnie stanowisz zagrożenie. Traktuj spotkanie z taką osobą jako trening. Wszystkie rozmowy z osobą toksyczną, z osobą antagonistyczną to są rozmowy, które ciebie wzmocnią. Nie unikaj ich. I też na ten temat rozmawialiśmy. Doszliśmy do wniosku, że słuchaj, to nie jest twoja odpowiedzialność, to jest odpowiedzialność waszego zwierzchnika, żeby ustalić między wami podział szczelny odpowiedzialności i nie musisz z tą osobą rozmawiać, nie musisz bawić się w te rzeczy, Natomiast możesz, możesz to potraktować jako trening. To jest trudna sytuacja, trudno się rozmawia z takimi osobami. Doceń to, że masz przeciwników, a nie tylko samych przyjaciół. Spędzaj z nimi czas, testuj się, trenuj, nie masz nic do stracenia. Jeżeli to są osoby, które ciebie nie lubią, których ty nie lubisz, z którymi jesteś zmuszony, zmuszona współpracować, bądź za to wdzięczny i traktuj to jako docieranie siebie. Możesz trenować różne rzeczy, możesz trenować cierpliwość z taką osobą, możesz trenować różne techniki perswazji, możesz trenować pokojowe nastawienie, wrogie nastawienie. Wykorzystaj swoich przeciwników, oni są cenniejsi niż przyjaciele. I powiem Ci, po tej rozmowie ten kolega taki rozpromieniony poszedł, gotowy do działania. W końcu wiedział, co trzeba robić. Każdy z nas ma takie trudne sytuacje, każdy z nas pracuje z trudnymi osobami. Ja też na co dzień, <laughs> to jest oczywiste. I to jest dobre nastawienie, jak sobie z tym radzić. Czyli pierwsza rzecz, uszczelnienie podziału obowiązków, a druga rzecz, nastaw się na trening i bądź wdzięczny za takiego przeciwnika. To tyle na dzisiaj. Ja pozdrawiam z Londynu. Gdzieś jestem tutaj w bocznej uliczce. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tymczasem do następnego. Trzymajcie się. Cześć.